Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony softix. To drugi odcinek Minecrafta, Minecraft poradniki i ciekawostki. Tak, to jest drugi odcinek i dzisiaj wam pokażę, a może najpierw tak. Dziękuję wam serdecznie za dwie subskrypcje. Tak, dziękuję wam za dwie subskrypcje, żałośnie to brzmi. Debilnie to brzmi. Ale taka prawda, strasznie wam za nie dziękuję. Ktoś sobie pewnie teraz ogląda ten filmik i mówi: co za dekl. Dziękuję za dwie subskrypcje i mam ich tony. Co? Nie masz ich tony, po prostu ja się ekscytuję, bo to mnie strasznie motywuje, takie coś, takie dawanie subów po prostu. I ja się cieszę, nie wiem jak ty, ziomeczku. Te osoby, które mnie teraz zasubskrybowały, to wiedzą. Oglądają ten filmik i pewnie są dumni z tego, co właśnie zrobili. Dobra, nieważne. Przechodzimy do ciekawostki. Ciekawostka będzie polegała na podpalaniu śnieżek. Chodzi o to, żeby po prostu strzelić w lawę. Lawa musi być tak. Tutaj budowla ogólnie wygląda tak, że po prostu budujemy na czterech klockach, cztery klocki w górę i na tym lawa. I to będzie tak ściekać ładnie. Możemy to tak zamurować elegancko, żeby nam tutaj nie wylewała się. Ale to nie musi być oczywiście lazuryt, może być to coś innego, co oczywiście chcecie. I ogólnie polega, żeby strzelić w tą lawę. Ojć. O, śnieżka się elegancko zapali sama. Tylko czasami to nie wypala, nie wiem dlaczego, ale coś się pewnie baguje. O, patrzcie, jak ładnie się podpaliły dwie. O. Na tym to ogólnie polega, że trzeba strzelić w lawę. Ogólnie śnieżki nam się same podpalają. Ładnie, to pewnie zabiera trochę więcej HP. Tak mi się przynajmniej wydaje. I jeżeli filmik Ci się spodobał, to zostaw mistrzowską łapkę w górę i zasubskrybuj mnie i oczywiście skomentuj. Możesz też ze mną współpracować, możesz zagrać w różne gry na serwerach. Możesz, no wszystko możesz ze mną robić. Możemy razem nagrywać. Więcej informacji z tego znajdziesz w zakładce na moim kanale informacje i tam będziemy razem grać. No. Więc trzymaj się. Cześć.